Widział pan wyniki egzaminów ósmoklasisty, matur?
No nie są najlepsze.
Rozjeżdżamy się na zamożnych mieszkańców dobrych dzielnic największych miast, a z drugiej strony na znaczną część polskiego społeczeństwa, która dostaje edukację w dużo, dużo gorszej jakości i to potem widać w wynikach egzaminów. To widać w szansach społecznych.
Czy pan nie przesadza z tym rozjeżdżaniem się?
Nie, nie przesadzam.
Jest.
W edukacji widać, że po prostu rozjeżdżamy się coraz bardziej na społeczeństwo klasowe i w którym pozycję społeczną się dziedziczy, w którym ona w dużym stopniu zależy od tego, czy urodziło się w biedniejszej, czy w bogatszej rodzinie, bo wie pan, nawet w mniejszych miejscowościach, jak ktoś się urodzi w bogatej rodzinie, no to oczywiście ma, ma metody, żeby sobie poradzić. To są prywatne szkoły, to są płatne zajęcia. Ten niż demograficzny powinniśmy, jeżeli chodzi o jakość edukacji, potraktować nie jako pretekst do tego, żeby obciąć szkołę, tylko jako szansę na to, żeby podnieść jakość pracy z dzieciakami.
Kto ma to zrobić?
I rząd.
Samorząd czy rząd?
Ta fantazja o tym, że zostawimy to samorządom, kończy się po prostu tak, że samorządy bogatsze, to takie jak na przykład w, w stolicy, no one sobie poradzą oczywiście, ale Polska nie składa się tylko z samorządów bogatych i z bogatych miast.